Nagrywać part taki no part historyki. No nie jest historyka, tylko taki no vlog. No to z Minecrafta. No patrzcie, jaki fajny. Dzisiaj na takiej wysepce jestem. Na takiej wysepce jestem. Na takiej wysepce. Pierwsze musimy zebrać drewno. Dobra. Musimy tutaj zebrać drewno. I tutaj zobaczyć 20 drewna. 3. Dobra, weźmiemy jeszcze tu. Dobra, to można za to drewno kupić. Oni będą... Płytki. Płytki. A miecz, miecz. Miecz chcę zrobić. Gdzie jest miecz? To ja nie mam miecza. Nie mam miecza. To musimy ogarnąć miecz. Bo tak nie. Obrona, obrona. Dobra. Dobra. Mamy 3 patyki. O, spadłem! Pięknie. Pięknie, nie odrodzę się. Z drewniami. Naprawdę? Ej, mi się lepsze rzeczy, dobra. Dobra. Dobra, może weźmiemy na jakąś wysepkę. Na wysepkę. Nie! Czekajcie, widzowie. Muszę iść do toalety. Jestem już. Ten. O kurde, chyba on będzie atakował. Ten golem. Się boję. O. Zaatakuje. Czeka. Nie wiem, on coś tutaj robi. Ale ciemno, mam niewidomość.
Co to jest? Co to jest? Dobra, widzowie. Tak to minie. Widzowie, nic nie widzę. Co to jest? Co to było? Ej, co to jest za księga? Księga. Bla, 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 bla. Nie wiem, co to jest za księga! Wywalam tę księgę. Zobaczymy, co się stanie. Co się stało? Dobra. Dobra, widzowie. Naprawdę dziwne rzeczy. Widzowie, tutaj nic nie ma już chyba. Tylko ta była. Bo to było, tylko... Nic chyba już nie ma. Dobra, musimy się jeszcze bardziej rozejrzeć. Powiem, czy będę coś widział, widzowie. Widzowie, nic nie mam tu. Widzowie, tutaj nic nie ma. Nie wiem, widzowie, co tu można robić. Dobra, widzowie, nie można nic tutaj robić. Musimy jakąś wysepkę zbudować. Mamy dużo dirta. Mamy dużo dirta. No to sobie zbudujemy jakąś wysepkę. Nie, jakąś wysepkę zbudujemy. Może drugi będzie film z tego. Dobra. Tu coś takiego, coś takiego. No i tutaj może jeszcze będzie drugie. Tu drugie, dobra. Może tutaj posadzę. Dobra. Jest. Dobra. Chodź, będą zombiaki. Jest coś jeszcze. To można sobie zgarnąć. Pochodnie. Nie, trzeba mieć węgiel. Dobra, widzowie. Widzowie, znowu spadłem. I co jest logo jakieś? Dobra, widzowie, ja już się trochę boję tego światu, ale dobra, tam się rośnie. Co można zrobić z pajęczyny? To... Ja już mam. Dobra, wełnę zrobię. Tak, chcę wełnę, wełnę, wełnę. Muszę tak, tak, tak. Dobra.
Dwie reklama. Bo zaraz będzie noc. A nawet ja nie mam skrzynki albo coś. Musimy zrobić jakąś wysepkę. Znowu jakieś wysepki musimy potrzebować. Bo zaraz zginiemy. O, zaraz będzie na pewno noc. Zapadnie noc. Musimy coś budować tu, bo tu nic nie ma w ogóle. Pyk. I tu tak coś. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. Ziemi, ziemi. O, jeszcze tu. Dobra. Dobra, chyba już jeszcze dwa. Ostatnie. Dobra. Dobra, coś już. Musimy coś tutaj zgarnąć, bo na pewno coś tutaj jest. Więc musi coś być tu. Bo tutaj tylko to jest takie wysepki. Na pewno drugi odcinek będzie jutro, bo dzisiaj nie mam czasu za wiele. Jutro będzie odcinek z tego. Ja wrócę ze szkoły. Dzisiaj to pójdę do szkoły. Dobra, napiszę na komentarzu. Dobra. Coś musi tutaj być. Widzowie. Tutaj nic nie widzę. Musimy to wykopać. Żeby coś mieć przynajmniej. Co? A nie! Ale wysepki zrobiłem. Idziemy na ten księżyc. Dobra, widzowie, nie wiem, co tutaj robić. Bo zaraz koniec odcinka, bo naprawdę tutaj nic nie ma do robienia. Dobra, może będzie odcinek jakiś. Zobaczymy dzisiaj. W każdym razie. Nic nie mam prawie. Może coś tu mam?
Proszę jednego kwiatka. No widzowie, tutaj nic nie ma do robienia. Może coś tutaj porobimy, ale nie wiem, co tu można zrobić. Tym coś. O, to. Dobra. Zobaczymy, czy można rosnąć, bo drzewka chyba tym się robi. Chyba nie można. Chyba nie można. Wywalamy to. Dobra, jeszcze może kupimy to. Bo potrzebne jest na pewno. Dywan zrobimy sobie. O ja spadłem. Spadłem sobie. Co można tutaj porobić sobie? Czekajcie, może tutaj zostawimy blok jakiś. Może tutaj jakiś mam. Dobra, tutaj nic chyba już nie do mnie robimy do robienia. Może tutaj ale chyba już nie ma. Dobra, widzimy się na kolejnym filmie, bo naprawdę tutaj za wiele rzeczy nie ma, widzowie. Za wiele tutaj rzeczy nie ma. Pa, pa! Znaczy tutaj, czekajcie. Tu, o, tu.